Było to zabicie polskiego rządu.
Czyli jednak zamach.
Był to spisek i koniec.
Nic, ja oglądam TikToka.
Bo nie było tak w historii tej cywilizacji, żeby zginął cały polski rząd.
I to wszystko wina kotów i Kaczyńskiego.
W Warszawie cyklicznie odbywa się miesięcznica katastrofy smoleńskiej i dzisiaj zapytamy w tym mieście warszawiaków, czy puścili to w niepamięć, czy może jednak dalej zastanawiają się, czy to był wypadek, a może jednak zamach. Sprawdźmy to. Zdawali sobie Państwo sprawę z tego, że w Warszawie co miesiąc są robione miesięcznice katastrofy smoleńskiej?
Słyszałem coś o tym i... A dokładnie o co chodzi?
No, znaczy ogólnie właśnie pierwsze pytanie wychodzi od tego, czy, czy Państwo o tym słyszeli? Totalnie?
Nic, ja oglądam TikToka.
Piąte przez dziesiąte może? Jestem w stanie w to uwierzyć?
Nie wiem, nie wiedziałam.
Czy nadal jest, to nie wiem, ale że tam parę lat temu było, no to wiedziałem.
no właśnie, Na, minęło te parę lat i naprawdę co miesiąc tam składane są wieńce. I jak ocenia Pan słuszność takiego wydarzenia?
Jeżeli ktoś ma taką potrzebę i to uważam nie, nie ingeruje w, no, w inne osoby, to może to robić.
No to, to miło bardzo.
Miło.
No chyba już zaczęłam obojętnie do tego podchodzić. Wydaje mi się, że większość ludzi też, bo nie sądzę, żeby dużo osób się tam zjawiało.
Nie no, w porządku, ale może nie taka straszna, aż powinna być przy tym afera, nie no, przyjdzie człowiek, niech złoży ten kwiat, niech tam zapali znicz, jak każdy normalny człowiek, który ma zmarłych, ale nie powinna być jakaś straszna z tego tytułu no, sytuacja, która przerasta w ogóle nasze jakieś...
No właśnie, dzieli Polskę na pół.
No, jej tak jest podzielona już.
No tak.
Chyba ogólnie mogłoby to być, gdyby nie to, że tamują przy tym ruch, no i po prostu są przez to problemy, nie?
Mhm.
Robią z tego taką, znaczy jakby ogólnie nie czepią się tego, nie? Tylko jeżeli przy tym tamują ruch i y, jeszcze więcej jest przez to zamieszania, no to...
Być może dla tych, którzy tego potrzebują, może oni tego potrzebują. Tak.
Mhm. Ale jak widać,
ja od tego się mocno dystansuję.
Strona opozycyjna też chyba tego potrzebuje, skoro co miesiąc jest z wiecami, z y, wielkimi banerami krytykującymi ich postawę.
nie, Nie potrzebuje, tylko to jest forma protestu.
Mhm.
To jest takie zasiewanie ziarna niezgody, na, która jest na którą jest odpowiedź.
Mhm.
I bym to tak, tak postrzegał. Nie. Druga strona, że tak powiem, nie chce tej burzy, po której ja też jestem.
Mhm.
Nie chcę tej burzy, ale no ktoś zasiewa.
Okay.
Więc z tego powodu mamy to, co mamy. No jest niefajnie.
E, jakaś jest teoria tutaj u pani w sprawie Smoleńska?
Chyba nie, chyba nie, chyba... Chyba za dużo, za dużo lekcji historii przespałam, By mieć teorię.
chyba tak? Nie, na historii o tym nie uczyli.
To trzeba mieć własne wyrobione zdanie jako prawdziwy Polak. Jedni twierdzą, że to zamach, a drudzy, że to wypadek. Panie po której stronie się plasuje, ustawia?
Możliwe, że zamach.
Że zamach jednak, O kurczę, czyli po tej, po tej jakiejś tam...
Tak. Tak. Bądźmy, bądźmy szczęśliwi i miejmy teorie spiskowe, będzie śmiesznie.
O. No właśnie, no właśnie. Zamach czy wypadek?
Nie no, <laughs> mamy, swo- mamy swoją teorię na ten temat. Oczywiście, że wypadek.
Wypadek jednak.
Oczywiście, że wypadek.
Okay, dobra, dziękuję. A tak jak mówi prezes, faktycznie był to zamach? Czy wypadek?
Zdecydowanie nie. Nie ma żadnych przesłanek ku temu, żeby, żeby to... Yy, <clears throat> nie ma żadnych dowodów, tak?
Na to, że to był zamach.
Zupełnie, zupełnie, okay. Więc yy, wieloletnie komisje Macierewicza pokazały, że nic nie pokazały i trzymajmy się faktów, bo domniemywać można różne rzeczy.
Mhm.
Nie brakuje płaskoziemców. Tak więc różne rzeczy, tak, teorii spiskowych. Nie no, trzymajmy się faktów.
Mhm.
Tak jak w swoim codziennym życiu, taki, taki również to dotyczy i tego, no, tej katastrofy.
Jasne.
Ja mam swoje zdanie odrębne od pana Jarosława Kaczyńskiego.
Czyli nie wierzy pani w zamach?
Nie.
Okay, pani też nie.
Było to zabicie polskiego rządu.
Czyli jednak zamach.
Był to spisek i koniec.
W sumie, że może bardziej zamach niż wypadek.
Bo nie było tak w historii tej cywilizacji, żeby zginął cały polski rząd.
Myślę, że to był zamach, to jednak trzeba jakoś udowodnić chyba bardziej, nie?
Przed katastrofą smoleńską zadzwoniła do mnie, robiłam wtedy program, zadzwoniła do mnie Anastazja. Anastazja to była, cholera, nie wiem jak ją nazwać, z Syberii.
O.
Taka osoba, która była podobno córką jakichś większych, wielkich Oligarchów.
oligarchów, tak?
Ona zadzwoniła i powiedziała tak: pani zna Kaczyńskich, bo znałam ich wtedy.
Okay.
Niech pani, Tak, niech pani ich zawiadomi, żeby nie wsiedli do samochodu.
I pana Jarosława, i pana Lecha.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Naprawdę nie, nie fantazjuję. I ja wtedy, pamiętam, poszłam do Belwederu. Lech Kaczyński był tym, był prezydentem. Chciałam tam się dostać. Oczywiście mi nie pozwolono, jako wariat coś chce powiedzieć prezydentowi. Jak dowiedziałam się do, o katastrofie smoleńskiej, to pamiętam, weszłam do sklepu spożywczego, stanęłam na stołku i powiedziałam, ludzie zabili nam rząd. Miałam poczucie, że jest to jednak zbrodnia, bo ta Anastazja z Syberii, ona wiedziała to wcześniej.
Sam Jarosław Kaczyński mówi, że mimo wszystko to był zamach i zbrodnia Putina, wiadomo, a słyszał pan o tym, że odebrano mu immunitet ostatnio?
Słyszałem, że jakieś są, że różnym ludziom od, zabierają te immunitety, że Kaczyński na pewnie też, ale jakoś super doinformowany nie jestem.
Więcej by się może osób znalazło, no tylko no, politycy są te, tak, tworzą prawo i takie mają zaplecze, że oni do więzienia raczej nie chadzają. No.
Sama postać Jarosława Kaczyńskiego, jak pan ją ocenia? Bo teraz mu się zabrało immunitet.
Bardzo Negatywnie.
Bardzo, negatywnie.
Bardzo negatywnie. Człowiek, który niszczy nasze społeczeństwo.
Nie chciała się na temat pana Jarosława Kaczyńskiego wypowiadać, bo nie lubię używać brzydkich słów.
To on ma koty.
On ma koty, brawo. I miał brata.
Który właśnie w tej katastrofie smoleńskiej.
Tak, ten Lech, Lech.
I wiesz, że on zginął w katastrofie smoleńskiej?
A to teraz wiem.
Rządzi wszystkimi kotami.
Oj tak.
I to wszystko wina kotów i Kaczyńskiego.
Jest to smutny człowiek.
Czy, czy jakby Tusk powinien wsadzić Kaczyńskiego do więzienia?
No nie wiem, no ja osobiście gościa nie lubię, ale trzeba pewnie jakiś paragraf znaleźć sensowny, no to wtedy jak się klei, no to się klei.
Jeśli sąd stwierdzi, że osoba, która zasługuje na to, musi iść do więzienia, to jak z każdym przestępcą.
To za co pan go nie lubi?
Ja raczej takie lewicowe, powiedzmy, poglądy mam, więc wszystkie te akcje z aborcją, nie wiem, ze związkami partnerskimi, ale też co słyszę, jakiś aferek w jego rządzie, no to wszystko są takie rzeczy, które nie podobają mi się, że się dzieją. I z tego co rozumiem, on jest za to jakoś mocno odpowiedzialny, tak jako głowa tej całej partii, więc za to go nie lubię.
Okay.
I jeśli jest powód jakiś taki bardziej prawny, żeby go za to ukarać, no to czemu nie?
Oni by nawzajem się w ogóle po, po więzieniach poukładali i nie zostałby nikt, jakby tak, gdyby tak było możliwe.
Mhm.
Prawda? No, w końcu władza jest po jednej stronie i ta władza robi co chce. Gdyby była po drugiej, byłoby to samo, więc nie wierzę w tak zwaną uczciwość i sprawiedliwości, że teraz jedni mają rację, a drudzy nie.
Mhm. Mhm.
Nie jest tak, że wszyscy są po jednej stronie źli i na pewno no, zasługują na więzienie, bo prawda jest podzielona, jak to zwykle w życiu bywa.
Mhm. Jak widzicie, sprawa smoleńska może nigdy nie ujrzeć światła dziennego, ale ja jak zawsze zostawię do Was pytanie, czy to był zamach, czy jednak wypadek? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu i oczywiście zachęcam do lajka, subskrypcji i dzwoneczka. Cześć!